Siema, z tej strony Mati. Dzisiaj nagrywamy omówienie nowej aktualizacji na boksie. Przejdziemy do skrzynek jak typowo. Macie teraz w gwiezdnej seta 27 i miecze 32. Trochę fajnie to wygląda. W galaktycznej macie seta 29 i 32 i już miecze 33 do zdobycia i te poprzednie. I rapy box to są prawie najlepsze. Możecie zdobyć 35 i 34 seta. Oczywiście jak z mieczami i nożyczkami to samo. I te jawiszowy pył to bardzo dużo nawet tego. I nowe sety. Jak już zauważyliście, to pokazałem wam, że jest 35, ale jest do 36 i tu się zaczyna po Harry Potterze uniwersum Marvela. Trochę mnie to boli, że nie dodali więcej osób z po prostu Harry Pottera, ale no cóż. I teraz się zaczęło tutaj potężne otwieranie skrzynek i bardzo to fajnie wygląda. Sobie od razu pokażę ceny fragmentów. Ogólnie mówiąc, boli mnie to na tą chwilę. Mam nadzieję, że do jutra się to poprawi, bo no ogólnie nie chcę, żeby moje fragmenty, które skupywałem nawet po 20 milionów, mój błąd, teraz poszły się, nie powiem jak i gdzie, bo teraz kosztują ponad 10 milionów mniej. I co? Lecimy, pokazuję nową mapę, bo jak sami zauważyliście już dawno, lobby box PvP niezmienione i teraz cała mapa do PvP się tak mocno zmieniła. Moim zdaniem jest bardzo fajnie teraz, ładnie to wygląda na moim tekstur packu, ale będę musiał grać na innych, bo to tak jakby tekstur pack na mojej stara, a nie na rapy.pl. Albo po prostu zmienię sety i zobaczymy, podmienię po prostu. I co? Ogólnie konkursik na 250 milionów, ogólnie to może być dla was już mało na teraz, ale no cóż. Tak to wygląda, nie mam na tą chwilę więcej. To sub, like, dzwon, komentarz ze swoim nickiem i dziękuję za ten odcinek. Mam nadzieję, że się podobało całe omówienie aktualizacji, bo tak naprawdę to na tyle, no to już nic nie ma tak naprawdę do omówienia, jedynie tu jeszcze to dodali NPC-ty, ale to już są takie naprawdę błahostki, chciałem po prostu pokazać, co było. Oczywiście boost ekonomii też był i co? Dziękuję i widzimy się po prostu na bitwie jakiejś na rapach. Siemano.